Cześć wszystkim, witam serdecznie na moim kanale World of Tanks na konsolę i chciałbym zaprezentować i omówić pojazd, na który był event przez 45 dni. Trzeba było wchodzić codziennie i przynajmniej jedną bitwę rozegrać dziennie, nazbierając 250 doświadczenia, także to akurat nie był problem. Zostało chyba jeszcze kilkanaście dni do końca, ja skończyłem szybciej. To chyba w sumie kilka dni odpadło, ale udało się. Jest to nagroda za event 45-dniowy, gdzie trzeba było logować się codziennie i przynajmniej jedną bitwę rozegrać, także to jest nagroda. Jest to czołg, mój nowy czołg premium, ala specjalny premium, czołg ciężki nacji szwedzkiej 9 poziomu STRV K. I zobaczmy, co tutaj on ma dla nas do zaproponowania ten pojazd. Penetracja 249, no jak na czołg ciężki 9 poziomu, no to jest powiedzmy, że w miarę. Na pociskach premium jest 298 mm penetracji, no także to na przykład taki Torwart ma taką penetrację, a jest ósemką, także tu troszeczkę tutaj jest mało. Tu troszeczkę jest niestety mało, ale no mamy tak, a nie inaczej, czyli 249 na podstawie penetracji, na pociskach premium 298 penetracji, alfa jest 390 na strzał. Jak na czołg ciężki, no to tak sobie. Na burzaku mamy 53 mm penetracji i alfa 480. Wytrzymałości ten pojazd posiada 1850 HP. Maksymalna prędkość, jak na czołg ciężki, 40 km na godzinę, nie jest źle, mając na uwadze te nowe pojazdy, które wychodziły. Zasięg spota na podstawie i tu jest bardzo dobra wiadomość, bo 400 metrów, także bardzo fajnie i maskowanie bez ruchu oczywiście nie ma, jest to czołg ciężki 401 metrów, pocisków posiadamy 45 sztuk. STRV K. W połowie lat 50. XX wieku Szwecja zakupiła czołgi Centurion MK3 od Zjednoczonego Królestwa. W tym samym czasie Szwecja prowadziła pracę nad swoim własnym projektem KRV i podjęto decyzję o połączeniu gotowego podwozia KRV z wieżą Centuriona MK10. Pracę nad tym pojazdem wykonano w czerwcu 1959 roku. Jego produkcja jednak okazała się zbyt kosztowna, projekt przerwano, a Szwecja nadal kupowała pojazdy brytyjskie. No i on oczywiście wygląda właśnie jak taki Centurion, prawda? Można powiedzieć. Na początek go może pomaluję.
O! A to skórka bohatera fajnie wygląda, ale 1500 golda to nie mam. Jeszcze jeden wolny zimowy. Tak się zastanawiam. Może i damy. O, dwie sztuki. Spoko. Letnie kamo. Tu niestety te kamuflaże raz wchodzą od razu, raz nie wchodzą. Ok. Letnie kamo. Trzyodcieniowy. Trójodcieniowy. Standardowy kamuflaż. Czteroodcieniowy, tak? Popękany wzór. Chyba wezmę i tak mi się wydaje, że chociaż salamandry tej nie chcę brać. O! Może tego damy. Mam jeszcze jeden voucher, także wykorzystuję. Natomiast, aha, może zróbmy tak, to będzie może szybciej. <clears throat> Dwa kamo jeszcze do założenia. Bo czym? Bo nadzieję rokuję na w miarę jakoś średnią maszynę, także zobaczymy, na co go będzie stać. Pustynia, a to nie, tego czerwonego tu nie. Ten może być spoko. Damy cząstki czekolady, dobra. I oczywiście za piątym, szóstym razem pewnie wejdzie. No. Miasto, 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 miasto. Może damy tego. Dobra, emblematy.
No i znowu nie będę widział. <clears throat> Niestety raz to wszystko ładnie, płynnie chodzi, a raz no niestety tak jak teraz, także to jest prawa strona? Tak jest. Na stałe. Lewa strona wieży, oczywiście polska flaga. Aha, oczywiście muszę wyjść, bo jakżeby inaczej. <clears throat> No niestety chyba serwery przeciążone. Dobra, lewa strona. Ok. No i mamy to w takim razie. Dobra. Jeśli chodzi o pancerz STRV-K, wygląda następująco. Widać, że to wieża, no można powiedzieć, kopiuj wklej, jeśli chodzi o Centuriona, tak? 380, ciekawa sprawa. 254 tutaj wieża dookoła, policzki wieży, górna część delikatna nad jarzmem i dół nad jarzmem, plus policzki wieży 254, jarzmo 235, tuż 203, policzki 177, o, warstwowy pancerz na jarzmie, ciekawa sprawa. Bok tu 120, dolna płyta 115, także będzie wszystko wpuszczać oczywiście. Górna 90, włas dowódcy, boki tył wieży 88 i 70 mm z boku, także no trzeba będzie grać na wieżę i się mocno, mocno pilnować. Jeśli chodzi o moduły, silnik z tyłu to plus, magazyn amunicji, o, też całkiem nieźle to wygląda. Załoganci, 4 w wieży, która jest dobrze z przodu opancerzona i jeden siedzi z przodu. I zobaczmy szczegółowe statystyki. Koni mechanicznych 670, nieźle. Maksymalna prędkość 40 km na godzinę, do tyłu 18, stosunek masy do mocy 16,37 jest przyzwoicie jak na czołg ciężki, bardzo przyzwoicie. Prędkość obrotu wieży 38 stopni na sekundę. Celność przy obrocie mamy 1. Maksymalne podnoszenie, czyli elewacja działa do góry 18 stopni i depresja, czyli opuszczenie działa minus 10 stopni, także bardzo, bardzo fajnie będzie można grać na tak zwanego hull downa. W tym przypadku tego pojazdu będzie to wręcz nieodzowne, czyli chowamy dolną płytę, najlepiej cały kadłub i wystawiamy samą wieżę.
Jeśli chodzi o bonusy, mamy, no właśnie, tak jak powiedziałem, jest to ala specjalny pojazd premium, tylko mamy do pojazdu 5%. Wytrzymałość, tak jak wspominałem, 1850 punktów wytrzymałości, prędkość obrotu kadłuba 36 stopni. Opory gruntu wysokie, bardzo wysokie, 2,30, 1,40, 1,30. Kadłub 36 stopni, tak jak wspomniałem. Działo mamy tutaj kaliber 105 mm. Czas ładowania 11 sekund. Oczywiście bez załogi i bez wyposażenia 11 sekund. Celność 0,33 i czas celowania wyśmienity 1,8 sekundy. Także tu czas celowania bardzo dobry. Pocisków 45 sztuk. Zasięg widzenia to mówiłem 400 metrów, radyjko 710. I tak, na podstawie mamy pociski podkalibrowe, czyli APCR, które latają z prędkością 1008 metrów na sekundę, także w miarę. Natomiast drugi typ pocisków, również mamy pociski podkalibrowe, czyli APCR, które latają z fantastyczną prędkością 1523 metrów na sekundę. Penetracja na podstawowych APCR-ach 249, na pociskach z większą penetracją 298 mm, alfa 390 na strzał. Na pociski burzące jako trzecie latały z prędkością 640 metrów na sekundę. Promień rażenia odłamkami jest to 1,91 metra i alfa 480, zasięg pocisku 720 metrów. I zaraz zobaczymy, jak to się wszystko nam pozmienia. Co tutaj dać? Najpierw damy może dowódcę, czyli to na pewno jakiś dowódca szwedzki. Tu mamy jazdę terenową, czyli pewnie od szwedzkich magazynków na pewno. Tak planuję tutaj wziąć na przykład od takiego Emila 2. Myślę, że będzie git. I perki, czyli urodzony przewódca, żarówka, mechanik złota rączka, nieomylne oko, rozeznanie w sytuacji, strzał z biodra, pewna ręka, jazda terenowa i szybkie ładowanie. Dobrze. Teraz sprzęt, duży zestaw na razie naprawczy, na razie mała apteczka i wyposażenie. Na pewno dosyłacz. 444. Na pewno optyka.
Ok. I jest nieźle. I zastanawiam się, co tutaj by jako dać trzecie. Myślę, że pójdziemy chyba w celność. W celność mamy 0,28. Czyli stabilizator, o ile będzie, jest. Ok. Czyli dosyłacz, stabilizator i optyka. I mamy w tym momencie 0,23 i 1,73, 8, 8,45. Ok. I jeszcze tutaj założymy oczywiście rację. I mamy 512 metrów zasięgu spota. Także pięknie poskoczyło. Maskowanie 394. I tak, działo. Opory gruntu widać ewidentnie się poprawiły. Radyjko również. Przeładunek z 11 sekund zbiliśmy, patrzcie, praktycznie prawie 3 sekundy. To oczywiście w grze będziemy, tu mamy 8,02, ale w grze będzie to równe 8 sekund przeładunku, także nieźle. 3 sekundy żeśmy zbili załogą i wyposażeniem, także bardzo ładnie. Przeładunek 8 sekund. Czas celowania był 1,8, a mamy 1,66 i celność 0,33 na 0,21, także i czas przeładowania 8 sekund. Tak to wygląda. Radyjko 771 metrów. Wieża również nam się podniosła, jeśli chodzi o prędkość na 41,27 stopni na sekundę. 512 metrów zasięgu spota. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że się Wam materiał podobał. Nowy mój pojazd specjalny a la premium 9 poziomu. Czołg ciężki nacji szwedzkiej STRV-K. Jest to nagroda za ukończenie eventu 45-dniowego. Także tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że się Wam materiał podobał. Łapka dla zasięgu bardzo mile widziana. Nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również nowe osoby na mojego Discorda. Link będzie w opisie. Tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.